Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj chciałbym was ponownie zaprosić na konkurs. Już druga edycja konkursu typu Giveaway, w którym rozdaję wam kluczyki do gier. Poprzednim razem wzięło udział ponad 40 osób, czy tym razem dobijemy do 50? Jako że jest to druga edycja, a pierwsza wypadła naprawdę dobrze, mam dla was więcej gier i gier lepszych. Do wygrania macie m.in. GTA 4, Crysisa 2, Mirror's Edge, gierkę Niespodziankę oraz Triala Gold Edition. Aby wygrać te gry, wystarczy wejść na opis podany tutaj, ewentualnie w opisie, jeśli nie chce wam się go przepisywać ręcznie. Jeśli jesteście już na tym linku, tam możecie wyczytać, co zrobić, ale pozwólcie, że jeszcze wam to powiem. Wystarczy polajkować mój fanpage, który tam widzicie, polajkować ten post, który właśnie macie, zarejestrować się na linku oraz napisać w komentarzach jakiś komentarz typu biorę udział, abym wasze imiona i nazwiska wiedział, później je wszystkie wypiszę sobie na karteczce, tak jak to było robione ostatnim razem, czyli 2 tygodnie temu. Powycinam na małe paseczki, wrzucimy sobie do miseczki, do miseczki będzie losowanie, jak to bywa, wrzucę jeszcze jakąś fajną muzyczkę, jak z jakiegoś totalizatora sportowego i będzie to dosyć ciekawie zrobione. Wyniki zostaną ogłoszone w czwartek o godzinie 20:00 na moim kanalu na Twitchu, do którego link również macie w tym poście. A zapisy trwają do środy do godziny 23:59, czyli macie 4 dni, bo dzisiaj jest niedziela, aby to wszystko zrobić. Kto wie, może jak będzie więcej niż 50 osób, dodam wam jeszcze jakąś grę. Czemu by nie? Ostatnio przez moją wpadkę za darmo przypadkowo na czacie napisałem klucz do gry zamiast samego tytułu, tak więc jeszcze jedna gierka została rozdana na live'ie. Może teraz będzie tak samo. Zapraszam was do wzięcia udziału, życzę wam powodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!